Jan Kochanowski, Pieśń XIX. Jest kto, co by wzgardziwszy te doczesne rzeczy, chciał ze mną dobrą tylko sławę mieć na pieczy, a starać się, ponieważ musi zniszczeć ciało, aby imię przynajmniej po nas tu zostało. I szkoda zwać człowiekiem, kto bydlęce żyje, tkając, lejąc w się wszytko, póki stawa szyję. Nie chciał nas Bóg położyć równo z bestyjami. Dał nam rozum, dał mowę, a nikomu z nami. Przeto chciejmy wziąć przed się myśli godne siebie, myśli ważne na ziemi, myśli ważne w niebie. Służmy poczciwej sławie, a jako kto może, niech ku pożytku dobra wspólnego pomoże. Komu dowcipu równo z wymową dostaje, niechaj szczepi między ludźmi dobre obyczaje. Niechaj czyni porządek, rozterkom zabiega, praw ojczystych i pięknej swobody przestrzega. A ty, coć Bóg dał siłę i serce po temu, uderz się z poganinem, jako słuszecnemu. Prostak to, który wojsko z wielkości szacuje. Zwycięstwo liczby nie chce, męstwa potrzebuje. Śmiałemu wszędy równo, a o wolność miłą godzi się oprzeć, by więc i ostatnią siłą nie przegra, kto frymarczy na sławę żywotem. A zaby go lepiej dał w cieniu darmo potem?